Dobry lot. Dzisiaj mamy 27 grudnia, niedziela i tak, już wspominałem kilka razy, że już więcej gołębi na sprzedaż w tym roku już nie mamy kompletnie, ale można powiedzieć, że za sprawą Sylwka Lorenta, jest to hodowca, który kolejny raz organizuje akcję charytatywną. Tym razem akcja charytatywna dotyczy jego kolegi, który został na dzień dzisiejszy sparaliżowany, tam uszkodzony rdzeń kręgowy, tam na razie nie porusza ani nogami, ani rękami. Potrzeba 100 tysięcy złotych na tam półroczną bądź roczną rehabilitację i dlatego poprosił nas również, czy bylibyśmy w stanie kolejny raz coś tam wspomóc, dlatego zdecydowaliśmy, że ofiarujemy coś fajnego. Tym razem to, tak jak już mówiłem, już gołąb całkowicie wypierzony, gotowy czy to do rozpłodu, czy do lotów. On właśnie miał zostać na gołębniku lotowym w tym roku u nas. Pochodzi z naszej najlepszej linii rozpłodowej, jeżeli chodzi o gołębie na wspólne gołębniki. No w tym roku się pokazały najlepiej na wspólnych gołębnikach. W zasadzie wysłane były tylko dwa gołębie i dwa od razu zrobiły ekstra robotę w Tajlandii i na Chorwacji, gdzie odkupiliśmy z powrotem pełne dwie siostry właśnie tego gołębia prezentowanego. To jest z naszej rodziny Mazanych, gdzie w tamtym roku, w 2019 roku najlepszy samczyk oddziału i najlepsza samica oddziału były to gołębie właśnie mazane z linii Benny Steveninga Chipo, bezpośrednio z Zaniniego. Także to jest również gołąb mazany. Tam na YouTubie można odnaleźć właśnie filmik z naszym gołębiem, bo z naszym całym kolażem tych gołębi właśnie pokazany był ojciec i dzieci tego gołębia, które właśnie wywalczyły te tytuły as lotników w oddziale. Jest to filmik zatytułowany, tam był Mazana skuteczność. W tym roku, tak jak mówię, spróbowaliśmy te gołębie na wspólnych gołębnikach. Dwa poszły tylko na początek, no i zrobiły kapitalną robotę, także na ten rok praktycznie już znowu już nie będą lotowane w oddziale, tylko idą właśnie na wspólne gołębniki, bo wiadomo, tam nam najbardziej zależy na jak najlepszych wynikach w Mistrzostwach Świata. I tutaj prezentujemy właśnie gołębia, który miał zostać praktycznie jako ostatni z tych mazanych do lotów właśnie w oddziale jeszcze, przez to był zostawiony, tak mówię, całkowicie spierzony. Fajnie tutaj ułożenie tego gołębia też tak na szybko pokażemy. Jak zawsze chcemy prezentować gołębie właśnie, jeżeli zwłaszcza aukcja charytatywna, tak jak mówię, no musieliśmy już coś wyciągnąć bezpośrednio z gołębnika lotowego, ale w takiej sytuacji, jeżeli chodzi o akcje charytatywne, no to zawsze prezentujemy coś takiego topowego, a że już nie mieliśmy żadnych gołębi, a też nie lubimy nigdy prezentować tych gołębi powiedzmy z bonami, czy tam bony na przyszły rok, ponieważ wiadomo, różnie to wygląda z tymi bonami, zawsze lepiej zaprezentować coś, co już jest w ręce leży i coś z fajnych gołębi. Także zdecydowaliśmy się, że poświęcamy gołębia bezpośrednio z gołębnika lotowego przygotowanego na kolejny sezon. Myślę, że ktoś będzie niesamowicie zadowolony z tego ptaka, ponieważ gołębie, tak jak mówię, z tej linii praktycznie co się nie wykluje, to robi fantastyczne wyniki i na całym świecie, i w oddziale na lotach.
Rodzeństwo tego gołębia latało fenomenalnie zarówno loty 100 km, jak i 500, 800 i jeszcze z Brukseli robiły czołowe konkursy, także linia taka uniwersalna i zdecydowaliśmy, że ponieważ tutaj czasu nie ma na jakieś licytacje i tak dalej, jeżeli chodzi właśnie o ratowanie zdrowia pana Adama, dlatego zdecydowaliśmy, że po prostu robimy coś takiego, że na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy, filmik wskakuje o 17:00, równolegle tak samo wskakuje na Facebooku, ponieważ wielu hodowców nieraz mówi na YouTubie, że oni nie mają Facebooka, czy nie wiedzą, jak te gołębie po prostu tam zalicytować, czy złożyć ofertę, dlatego postanowiliśmy, że po prostu filmik wskakuje o 17:00 na YouTube'a i na Facebooka i pierwsza osoba, która zgodzi się zapłacić 2,5 tysiąca złotych za tego gołębia, nabywa tego gołębia bezpośrednio. Także robimy coś takiego, że tak jakby nie podbijamy, ponieważ jest to za dużo kombinacji i tak dalej. Po prostu pierwszy telefon, pierwsza osoba, która się zgłosi i tak jak mówię, oferuje kwotę 2,5 tysiąca złotych za tego gołębia, wtedy tego gołębia wysyłamy, wpłata wiadomo będzie zaksięgowana, gołąb idzie bezpośrednio do nabywcy, także na zasadzie również kto pierwszy, ten lepszy. Tak jak mówię, oferta jest nie w formie aukcji, bo nie ma czasu przy takich, tak jak mówię, sytuacjach losowych, także tak jak mówię, 2,5 tysiąca złotych i jeżeli, tak jak mówię, kto pierwszy zadzwoni, zaoferuje tą kwotę, do tego automatycznie ten gołąb zostanie wysyłany. Także serdecznie zapraszamy na pewno do, można powiedzieć, do zrobienia sobie prezentu jeszcze na te święta, czy na ten nowy rok w postaci fantastycznego gołębia, a do tego, no wiadomo, kolejny raz staramy się pomóc właśnie jakąś akcją charytatywną, że tak jak mówię, jeżeli mamy jakąś możliwość, to staramy się, także zachęcamy również do pomocy dla hodowców, bo wiadomo, no, tak w cudzysłowie można powiedzieć, takie przyjemne z pożytecznym. Można zarówno nabyć fantastyczny materiał rozpłodowy, jak i również można wspomóc chorego człowieka w potrzebie. Także tak jak mówię, 27 grudnia o godzinie 17 wskakuje ten filmik i powodzenia dla wszystkich, kto będzie zainteresowany, tak jak mówię, chęcią wniesienia pomocy czy zakupu sobie takiego fajnego gołębia. Dobry.